Walkę poprowadzi pan sędzia Szymon Deręgowski.
I rozpoczynamy rundę pierwszą w narożniku czerwonym.
Tak, tutaj Kacper Janas już mocno rozpoczął, ale piękna kontra.
Ależ potężny high kick teraz! Ależ potężne tutaj są ciosy, kopnięcia w tej chwili obu zawodników.
Przypomnijmy, że tutaj mamy walkę w K1.
Dokładnie nie ma obaleń, tylko mamy mocne ciosy, mocne kopnięcia. Widzimy tutaj Kacper Janas próbuje gdzieś dystansować front kickiem. Ależ teraz prawy wylądował na głowie Janasa.
Widzimy tutaj chłopaki zdecydowanie bardziej kładą nacisk na ofensywę.
Oj tak, mamy naprawdę tutaj mocne grzmoty. Czekam tylko, aż któryś z zawodników dostanie takie soczyste uderzenie na twarz. Na razie obaj się trzymają, trochę jest chaosu w tej walce, no ale dzięki temu mamy duże, duże emocje.
Tak jest, mamy mnóstwo wymian tutaj w stójce.
Próbuję tutaj jeszcze cały czas wycinać gdzieś tymi low kickami na wewnętrzną Szkoła.
Tak, tutaj myślę, że jednak sporo tych ciosów na gardę przyjmuje Janas, natomiast Szkoła podczas ataków się naprawdę mocno odsłania.
Tak, i co rusz tutaj trafia Janas jakimś kontrującym tutaj prawym, lewym, czy to kopnięciem.
Widzimy, że dużo ciosów nie dochodzi ze strony Szkoły.
Tak, i wydaje mi się, że tutaj właśnie tym Kacper Janas może punktować sobie. Wydaje mi się, że Kacper Janas troszkę bardziej poukładany niż Szkoła. Więcej chyba chaosu jest w akcjach Jaślanina.
Tak, tutaj oglądałem walki obydwu tutaj na zasadach kickboxingu, na lidze kickboxingu. I tutaj no niestety Gabriel Szkoła tutaj miał dwie przegrane. Jedną przegrał decyzją sędziowską 2-1, a trzecią już zdecydowanie. Natomiast Kacper Janas tutaj...
Ależ teraz ładna seria na głowie trafia Janasa.
Ło!
Fantastyczne teraz kombinacje Szkoły. Chyba w tarapatach jest Janas.
Tak. Tak, tutaj wszystko przyjął niestety na głowę.
Kolejne ciosy spadają na głowę Janasa, ale Janas się nie poddaje, ale Szkoła przejmuje inicjatywę w tej rundzie. Naprawdę bardzo mocne kilkanaście sekund w wykonaniu faworyta gospodarzy.
Tak, co chwaliliśmy Janasa, tutaj Szkoła naprawdę mocno
Ale teraz Janas tu próbował takim prostym.
przyjmuje inicjatywę i te wszystkie ciosy jednak dochodziły teraz na szczękę.
Ależ mamy walkę, ależ mamy wymianę. Może nie ma tutaj wiele techniki, ale jest naprawdę ogromna ambicja, potężne uderzenia. Obaj zawodnicy stoją na nogach. Nie wiem, kiedy te 2,5 minuty tej rundy minęły, naprawdę. Ależ teraz tu frontem zaatakował Janas. Troszeczkę przestrzelił teraz Szkoła. Obrotowe uderzenie chyba doszło do Janasa. Teraz wymieniają się w klinczu kolanami.
Szkoła się trochę uśmiecha. O, ale teraz ładny high, teraz znakomity lewy dochodzi do szczęki Janasa i mamy pierwsze liczenie w tej rundzie.
O!
Znakomicie Szkoła, a dopiero co świetnym high kickiem popisał się Janas. Znakomita odpowiedź Szkoły, który kładzie Janasa i koniec pierwszej rundy. No i tym uderzeniem Szkoła zapisuje sobie ją na własne konto. 10-8 chyba.
Tak, tutaj no świetna obrotówka, ale jednak odsłonił się strasznie tutaj Janas i wykorzystał to naprawdę podręcznikowo Szkoła.
Tak, brawo, brawo dla obu zawodników, bo naprawdę dają nam tutaj duże emocje w tej pierwszej rundzie.
Przyznam szczerze, że naprawdę dużo chaosu w tej walce i chłopaki ani myślą się za bardzo bronić, ale dzięki temu mam naprawdę emocjonujący pojedynek, dokładnie.
Dla nas to tylko plus. Dla nas to tylko plus. Na razie od początku naprawdę fajnie wyglądają nam te walki. Mamy knockouty, mamy poddania. No tutaj już mieliśmy knockdown. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Druga runda. Janas w narożniku niebieskim, Szkoła w narożniku czerwonym. Przypomnę, Gabriel Szkoła, zawodnik Spartan Jasło, czyli gospodarz tej gali, a po drugiej stronie Kacper Janas, Biecz Klub Sportów Walki K1.
Dokładnie tak samo rozpoczyna się runda druga, chłopaki wychodzą w pełną wymianę, ale jednak...
Szkoła nie obawia się jakby tych ciosów Janasa, trochę jakby nie miał do nich respektu, takie mam wrażenie.
Trochę tak, ale jednak Janas kończy przynajmniej sekwencję tymi low kickami, które nie zawsze, ale czasem dochodzą.
No a teraz Janas musi nadrabiać straty, które poniósł w pierwszej rundzie. Przecież widzimy już Szkoła dosyć głęboko oddycha, ale jeszcze troszeczkę się nam sytuacja uspokoiła, to aż dziwne. Te 10 sekund bez ciosu większego, ale znowu, znowu ruszają do ataku obydwaj zawodnicy. Głośny doping na hali Mosir w Jaśle dla Gabriela Szkoły. Tak jak mówiłem, no tutaj organizatorzy też mądrze poustawiali tych zawodników z Jasła, bo Jasło jest w trzeciej walce, Jasło dopiero zobaczymy za kilka znowu walk i gdzieś tam zaraz w co-main evencie, więc tutaj cała, cała hala powinna być przez całą galę. Janas tu próbuje troszeczkę zdobyć punktów w tej rundzie. Wydaje mi się, że Kacper Janas po tym knockdownie doszedł do siebie. Niezła runda na razie w jego wykonaniu i nawet bym powiedział, że ma w tej rundzie przewagę.
Tak, a to też podoba mi się to, że jednak kończy mimo wszystko te akcje tymi low kickami i to też może zapunktować.
Tak, zdecydowanie tutaj te low kicki też na pewno widzą sędziowie. Gabriel Szkoła, no wydaje się, że tak próbuje bić z luzu, ale on już jest chyba mocno zmęczony. Teraz ładnie doszedł jeden z ciosów w chaosie takim zadanym przez Szkołę. Dociska teraz Janas, no ale przypomnijmy, nie jest to MMA. Zawodnicy biją się w K1. Ładnie teraz lewy doszedł do głowy Szkoły.
Ładnie tutaj te kombinacje Janas ma bardzo poukładane, kończy najczęściej tym low kickiem na nogę wykroczną.
No tak, i to właśnie może zapunktować na dłuższą metę, ale widać, że już obydwaj są już dosyć zmęczeni.
Tak, tutaj są mocno pchane już te ciosy.
Te ciosy już coraz mniej celne. Tak.
45 sekund jeszcze do końca tej rundy. No, Gabriel Szkoła na pewno tutaj jest niesiony tym dopingiem, na pewno to też pomaga. Ale w tej rundzie no trochę więcej ciężarów, no coraz głębszy ten oddech Gabriela. Rusza Janas. Może te ciosy nie są mocne, ale jest celny w tej rundzie Janas. Te prosty, lewy prosty, co rusz dochodzi do głowy Szkoły. I widzimy teraz mocno się wycofał teraz Szkoła. Rusza na niego Janas, jakby wyczuł teraz swoją szansę.
Tak, tutaj Janas już widać, że tak stara się nie siłowo, ale jednak po prostu stara się, żeby te ciosy doszły celu.
Widzimy high kick teraz i znowu Szkoła bardzo ładnie w tej wymianie trafia, ale wydaje mi się, że to może być trochę mało, jeżeli chodzi o tę rundę, bo naprawdę Janas w tej odsłonie zaprezentował się nam z dobrej strony. Kto wie, czy sędziowie tutaj nie będą skorzy do tego, żeby w taki sposób te rundy punktować. No ale jak na razie naprawdę mocna walka w K1. Szkoła kontra Janas. Miejmy nadzieję, że trzecia runda również przyniesie nam wiele emocji. Zaraz rozpoczniemy tę ostatnią odsłonę.
Tak, i tutaj mocny doping dla Szkoły.
Tak, tutaj cała hala tak naprawdę mocno dopinguje Szkołę. No i zobaczymy jak się potoczy ta ostatnia runda.
I doszedł lewy prosty ze strony Janasa, mimo że próbował tam cały czas frontem próbuje atakować Szkoła, ale wywiera presję tutaj cały czas Janas.
Tak. Tak, teraz ładnie po dołach w tym klinczu próbował trafić Szkoła i chyba sygnalizuje, że otrzymał cios poniżej pasa, ale walczy dalej Janas. Ładnie teraz lewym trafia prostym Szkołę.
Tak, i kolejny lewym.
Jest celniejszy Janas w tej drugiej i trzeciej rundzie to na pewno, ale teraz high kick trafia na szczękę Szkoły, ale Szkoła cały czas stoi niewzruszony. Widać, że no giba się mocno, tak bym to powiedział, tak jakby już mocno odczuwał trudy tej walki. No ale cały czas stoi, cały czas nie daje się powalić i jest w stanie groźnie odpowiadać Kacprowi Janasowi. Teraz te dwa fronty na wątrobę, celnie.
I tutaj teraz ładne fronty, to prawda.
Janas, ładny high kick, dochodzą te high kicki do twarzy Szkoły, ale no nie sieją aż tak wielkiego spustoszenia.
No też już kwestia zmęczenia.
Teraz to Szkoła wywiera więcej presji, wydaje mi się, w tej rundzie. Ale więcej ciosów chyba po stronie dalej Kacpra Janasa.
No pytanie, czy niesiony dopingiem Szkoła jeszcze tutaj wykrzesze z siebie troszkę sił.
Ciekawy, ciekawy jestem, jak się nam to potoczy. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby któryś z zawodników miał się znokautować, bo naprawdę dużo już sił stracili jeden i drugi. Myślę, że te ciosy są coraz bardziej pchane.
Ale chyba świeższy wydaje się na tym etapie jednak Kacper Janas. I lewy teraz ładny, bezpośredni dochodzi do głowy Szkoły. Szkoła nie chce pozostać dłużny, też chce coś tutaj trafić. Widzimy, zatacza się Szkoła i ten low kick bardzo mocno okopana ta noga, już widać bardzo mocno czerwone ślady na udzie lewym Szkoły, co na pewno utrudnia mu poruszanie się i również no ta noga jak z waty, mam wrażenie, już też troszeczkę zmienia ustawienie.
I znowu kończy tym low kickiem.
Kolejny raz ląduje low kick na tym udzie Szkoły.
I mamy ostatnią minutę walki.
Szkoła musi ruszyć, Szkoła musi ruszyć, ale no kto wie, bo patrząc na to, że ta pierwsza runda pewnie punktowana 10-8 dla Szkoły, możliwe, że będziemy świadkami kolejnego remisu.
To już obydwaj zawodnicy zmęczeni.
Tak, ale Kacper Janas teraz napiera, Kacper Janas idzie po swoje, Kacper Janas chce jeszcze przełamać Szkołę, on wie, że tu może być problem z punktacją. Szkoła już na autopilocie, mam wrażenie, trochę się bije. No ale jest nieugięty, naprawdę tyle serca, ależ teraz lewy doszedł do szczęki Szkoły, ale Szkoła stoi cały czas. Chociaż te nogi, tak jak już mówiłem, już trochę jak z waty, ale nie upada, nie upada. I chyba do końca uda mu się ustać na nogach, co może być decydujące, jeżeli chodzi o werdykt. Koniec walki, naprawdę mocny pojedynek w K1. Wściekły, wściekły tutaj trener Spartana Jasło, trener Gabriela Szkoły. No bo wie, że tutaj może być ciężko, tak jak mówię, z werdyktem. Kto wie, jak to widzieli sędziowie. Nie wiem, jak ty widziałeś to, Krzysztof, ale ja bym się nie zdziwił, jakbyśmy znowu zobaczyli w tej walce remis.
To prawda, jeśli ten knockdown był powiedzmy 10-8 w tym wypadku, a druga i trzecia runda była dla Janasa, no to wtedy zobaczymy kolejny remis. Tutaj chłopaki
Widzimy, wyższa matematyka, już się trochę gubię.
naprawdę dali z siebie dużo. Mimo że było mnóstwo chaosu, ale tak było dużo, dużo tej ofensywy, gdzie o defensywie chłopaki naprawdę nie myśleli.
Tak, tak, wielkie brawa. Tak, wielkie brawa i teraz słuchamy werdyktu.
Sędziów. Jednogłośny remis!
I mamy remis.
Coś tam się chyba znamy, Krzysztof, na tej punktacji, bo mamy remis, tak jak myśleliśmy. Pierwsza runda 10-8 dla Szkoły, a potem przewaga Kacpra Janasa po 10-9. Wychodzi teraz jeszcze trudniejsza matematyka, 28-28, więc no,
Brzmi jak remis, brzmi jak remis.
chyba brzmi jak remis. Uczciwe, uczciwe punktowanie. Brawa dla obu zawodników, bo naprawdę zostawili tutaj kawał zdrowia i Szkoła, i Janas. No, na razie dużo emocji na tej gali Carpathian Warriors. Miejmy nadzieję, że kolejne walki również takie będą.